To może już teraz całkiem oficjalnie, drodzy Państwo, kłaniam się serdecznie, dzień dobry. Witam Państwa bardzo gorąco na naszym wyjątkowym spotkaniu. To spotkanie nazywa się właśnie tak, Programy stypendialne Dobra Inwestycja. I powiem Wam jedno, to jest bardzo dobra inwestycja czasu, że dzisiaj do nas zajrzeliście i postanowiliście właśnie posłuchać i pewnie też wziąć udział w wielu dyskusjach na temat stypendiów w Polsce. Ja nazywam się Justyna Dżbik, mam ogromną przyjemność być dziennikarką pracującą od dziesięciu lat w programach młodzieżowych, od pięciu w Czwórce w Polskim Radiu, gdzie prowadzę audycję poranną. Jest mi niezmiernie miło, że mogę być tutaj dzisiaj, ponieważ to też jest mój temat tak na dobrą sprawę, czyli młodzi ludzie, którzy mogą korzystać z różnej formy wsparcia, czy to finansowego, czy to rozwijającego przeróżne umiejętności artystyczne, sportowe i nie tylko, więc bardzo jest mi miło, że dzisiaj naprawdę będzie sporo ciekawych wątków do obgadania i bardzo wielu gości, którzy pojawią się na tej scenie, będą też wisienki na torcie, ale o tym za chwilę, w postaci pewnego konkursu. Ale o tym za chwileczkę. Na razie, drodzy Państwo, chciałabym, żeby na scenie pojawili się ludzie, bez których właściwie byśmy się tutaj wszyscy nie spotkali, bo naszą dzisiejszą konferencję organizuje oczywiście Fundacja Dobra Sieć w partnerstwie z Polsko-Amerykańską Fundacją Wolności. A więc na scenę zapraszam gorąco pana Radosława Jasińskiego, dyrektora programowego Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności i pana Pawła Łukasiaka, członka Rady Mentorów Fundacji Dobra Sieć. Brawa się przydadzą, bo to chłodne popołudnie listopadowe, więc będzie nam wszystkim cieplej. Kłaniam się panom, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, witamy Państwa serdecznie. E, może od powitalni zaczniemy. E, proszę Państwa, e, ja w imieniu Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności witam Państwa w naszej siedzibie, siedzibie fundacji, która powstała dwanaście lat temu, a od jedenastu lat prowadzi e, program stypendialny. Myślę więc, że jest to dobre miejsce na takie spotkania i nie jest to pierwsze spotkanie tego typu, jest to już trzecia konferencja. Proszę Państwa, serdecznie witam wszystkich gości, szczególnie serdecznie witam Panią Klaudię, Klaudię Wojciechowską z Ministerstwa Edukacji Narodowej.
Było?
Serdecznie witam naszych partnerów i gości, witam Panią Małgorzatę Zielińską-Grabarz, prezesa Fundacji B G Z. Witam Panią Zofię Sapijaszkę, członka zarządu Fundacji Edukacyjnej Przedsiębiorczości. Witam naszych partnerów z Forbesa, z Gazety, Fundacji Dobrej Sieci. Witam pana profesora Michała Krajwera, który będzie dzisiaj gościem szczególnym i dla którego specjalnie przygotowany jest ten wielki mebel tutaj. Proszę Państwa, witam również laureatów, dotychczasowych laureatów konkursów Dobrego Stypendium i witam przyszłych laureatów, których dzisiaj poznamy. A o konferencji dwa słowa. Pawle, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, e, proszę Państwa, celem konferencji jest przede wszystkim promocja programów stypendialnych, ale także podnoszenie standardów, w jakich te programy stypendialne są prowadzone. Dzisiaj szczególnie chcielibyśmy zwrócić uwagę na to, w jaki sposób można mądrze prowadzić programy stypendialne, szczególnie w kontekście darczyńców, e, przedsiębiorców, e, tych, którzy wspierają różnego rodzaju przedsięwzięcia o charakterze stypendialnym, tak aby to była dobra inwestycja, aby to była inwestycja, która nie jest powielana przez różnych partnerów, aby to była inwestycja oparta o potrzeby i rzeczywiście realnie zmieniająca życie młodego człowieka. Ale oprócz tych celów, w czasie dzisiejszej konferencji, oczywiście to, co mówił pan tutaj dyrektor Radosław Jasiński, będziemy nagradzać laureatów konkursu o tytuł Dobre stypendia, ale także rozpoczynamy nową tradycję. Nową tradycję, dzisiejsza konferencja jest trzecią od dwa tysiące dziesiątego roku trwającego cyklu spotkań, konferencji, w ramach którego staramy się propagować programy stypendialne, tworzyć jak najlepsze rozwiązania, aby podnosić standardy i jakość programów stypendialnych, ale na tej dzisiejszej chcielibyśmy także rozpocząć coś nowego. Chcielibyśmy, aby każdej takiej konferencji towarzyszyło wydarzenie specjalne, abyśmy mogli uhonorować tych, którzy mają szczególne zasługi dla rozwoju tego sektora, sektora stypendiów w Polsce. Dzisiaj to wydarzenie specjalne, wydarzenie, gościem wydarzenia specjalnego będzie Fundacja B G Z, która obchodzi dziesięciolecie swojego programu stypendialnego.
Państwa, dobre przykłady, dobre wzorce to jest właśnie to, co chcielibyśmy pokazywać, o którym, o czym chcielibyśmy rozmawiać. Nie jest zbyt charakterystyczne do Polski, że mówi się o dobrych przykładach, ale my idziemy kontra i będziemy właśnie w taki sposób postępowali i tak będziemy nasze konferencje projektowali.
Dokładnie tak, będziemy budować na mocnych stronach. Zresztą to robimy już od dwa tysiące dziesiątego roku z gronem naprawdę wspaniałych organizacji, instytucji, samorządów lokalnych, wyższych uczelni, które wspierają rynek stypendiów w Polsce. Ale mamy też już bardzo konkretne wyniki tej naszej pracy. Jednym z nich jest swoisty kodeks, kodeks, wzorzec postępowania dla tych, którzy chcą tworzyć programy stypendialne, wypracowany przez całe środowisko szeroko, potem konsultowany społecznie. Te, te dziewięć zasad dobrego programu stypendialnego będzie można zobaczyć. One są tutaj wywieszone na tablicy w korytarzu. W czasie przerwy także zapraszam wszystkich o podpisywanie tego, tego, tego dokumentu. Zależy nam na tym, aby był jak najszerzej propagowany. Proszę Państwa, bardzo dziękuję za to, że Państwo przybyli. Zapraszamy do udziału w dzisiejszej konferencji.
Dziękujemy Państwu. Pogoda może nie jest najlepsza, ale okna zasłoniliśmy, żeby nie rozpraszało. Ja chciałbym tylko na koniec też powiedzieć, że kolor pasek na mikrofonach ani innych rzeczy nie stanowi żadnego message'u dzisiaj o sympatiach prorepublikańskich ani demokratycznych. Nie ma to żadnego związku z dzisiejszym dniem.
Za późno.
Ale obecnym na sali przedstawicielom ambasady amerykańskiej gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
Bardzo panu dziękuję. Panowie Radosław Jasiński, dyrektor programowy Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, pan Paweł Łukasiak, członek Rady Mentorów Fundacji Dobra Sieć. Pan tak pięknie powiedział, panie dyrektorze, że to, jest, to nie jest taka polska cecha, żeby chwalić. To była typowa political correctness w tym, co pan powiedział, bo to bardzo nie jest polska cecha, mam takie wrażenie, więc fajnie, że w tym miejscu, bo dzisiaj oczywiście spotykamy się w siedzibie Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności. Postaramy się to trochę zmienić. Mam nadzieję, że dużo też, jak to mówią, dobrego message'u, pozytywnych informacji, pozytywnej, pozytywnego przekazu powędruje do Państwa z tej sceny i z drugiej strony mam nadzieję również. Panowie powiedzieli w kilku zdaniach, co nas dzisiaj czeka, co nas dzisiaj czeka. Ja z takiej swojej strony, może bardziej warsztatowej, czy tutaj dziennikarskiej, dwa ciekawe panele przygotowaliśmy dla Państwa. Pierwsze będę miała ogromną przyjemność prowadzić, czyli taki panel, w którym zastanowimy się, jak w ogóle sprawić, powiem brutalnie z punktu widzenia dziennikarza, stypendia to nie jest taki sexy temat dla mediów. To nie jest sexy temat dla mediów. Media wolą mówić o wielu innych rzeczach, które są właśnie akurat gorące, nie tylko o trotylu, ale no o różnych rzeczach, naprawdę. Są takie rzeczy, które są podbijane bardzo intensywnie. I postaramy się przy tym pierwszym panelu zastanowić, co zrobić, żeby stypendia właśnie stały się ciekawą sprawą dla mediów, żeby można było właśnie za pośrednictwem tychże mediów mówić o stypendiach do jak największej grupy osób. Są ludzie, którzy potrafią to robić i oni za chwilę zasiądą na tych przepięknych fotelach. Zastanowimy się również, jak stypendia powinny być mądre i jak mądre mogą być różne organizacje pozarządowe, biznesowe w fundowaniu tych stypendiów. Ten panel właśnie na temat odpowiedzialnego biznesu poprowadzi nie kto inny, ale pan Jacek Pochłopień, zastępca redaktora naczelnego magazynu Forbes. Więc będzie również konkretnie, będą przepiękni i bardzo interesujący goście. Już teraz Państwa gorąco zapraszam. Tutaj panowie trochę zdradzili, jakiego gościa będziemy mieli na kanapie Forbesa, więc kłaniam się panie profesorze, dzień dobry. Też myślę, że to będzie bardzo interesująca rozmowa, która na tejże kanapie, bardzo szeroka dla pana profesora kanapa, można się nawet położyć. <laughs> Myślę, że to będzie kolejna interesująca rozmowa podczas dzisiejszego naszego spotkania. Oczywiście dziesięciolecie programu Klasa B G Z, oczywiście wręczenie nagród za dobre stypendia dwa tysiące dwunasty, bo tak jak panowie wspomnieli, chodzi o to, żeby pokazywać najlepsze przykłady i takie, które nas radują, a nie tylko biadolić. Pogoda wcale nie jest brzydka, jest przepięknie, słuchajcie, jest listopad, dobrze, że nie jest jeszcze zimniej, mogło być jeszcze zimniej, więc wyciągajmy taką Monty Pythonowską zasadę always look on the bright side of life. Tyle ode mnie na początek, a już teraz gorąco na scenę zapraszam dwie bardzo zacne osoby. Pan Paweł na tę scenę za chwilę powróci w przeuroczym towarzystwie. Pani Anna Kotłunowicz z Fundacji Agor. A jak powiedziałam? Kołtunowicz, oczywiście, pani Anna Kołtunowicz, ale ja zawsze mówię, że ja się nazywam Dżbik, więc ja mogę mylić nazwiska, naprawdę, za to wszystko, ile mnie zrobili. Z Fundacji Agora oczywiście z działu akcji społecznych Gazety Wyborczej. Dzień dobry pani Aniu. Oraz pan Paweł Łukasiak, raz jeszcze z Fundacji Dobra Sieć.
Dzień dobry.
Panie, panie Pawle, proszę się nie ociągać. Zapraszam do wprowadzenia nas do tej tematyki, która dzisiaj będzie rządziła. Ja za karę zejdę ze sceny, przepraszam panie. Ale wrócę.
Witamy Państwa serdecznie, raz jeszcze.
Pani Anna Kołtunowicz.
Pan Paweł Łukasiak.
Bardzo mi miło.
Paweł, twoje nazwisko już czwarty raz z tej sceny spada, no. Hmm. E, proszę Państwa, teraz zagadka dla Państwa. Co łączy Fundację Dobra Sieć i moją fundację, Fundację Agory? I dla ułatwienia powiem, że coś ją spina. Kto odpowie?
Tak, głośniej proszę. Tak jest, Fundacja Stypendium Agrafka. Dziękuję bardzo, dziękuję. Liczyłam na to, że ktoś odpowie na to pytanie i zawsze mogę liczyć na Małgosię Stradomską, jakby tutaj na sali y, y, Państwo y, o tym zapomnieli. Y, proszę Państwa, y, będziemy mówić o tym, jak rozmawiać o y, stypendiach. Y, jak je komunikować i czy ta, te nasze starania y, informowania o stypendiach docierają tam, y, gdzie powinny. Y, zapytaliśmy po prostu o to młodzież, czy wie o stypendiach, czy wie, skąd je brać. Proszę bardzo o to, co odpowiedzieli.
Czy korzystałaś kiedykolwiek ze stypendiów?
Nie, nie zdarzyło mi się.
Dlaczego?
E, być może nie byłam poinformowana, nie, nie miałam takich informacji nigdy o możliwości uzyskania jakichś stypendiów.
Przez większość okresu studiów dostawałem stypendium socjalne i szczęśliwie na ostatnim roku studiów stypendium naukowe.
Niestety nie udało mi się.
Co to znaczy nie udało się? Dlaczego?
No zawsze była to zbyt niska średnia i z, albo zbyt słabe osiągnięcia sportowe.
Czy korzystałaś kiedykolwiek ze stypendiów?
Tak. Jakich? E, z kierunku zamawianego.
Nie, jeszcze nie zdarzyło mi się nigdy skorzystać z żadnego stypendium.
Korzystałam ze stypendium Erasmusa. Czy korzystałaś kiedykolwiek ze stypendiów?
E, tak, korzystałam.
Jakich?
E, stypendiów e, socjalnych.
Tak, korzystałem ze stypendium naukowego.
Chciałabyś, tak? Korzystać z jakichś stypendiów? Myślałaś o tym?
Myślę, że tak. Gdybym, gdybym była poinformowana, to byłabym chętna.
Czy korzystałaś kiedykolwiek ze stypendiów?
E, nie, nie, nigdy nie korzystałam.
Dlaczego?
Bo na socjalne po prostu za duże są wymagania, a naukowe no niestety nie udało się.
Kto przyznaje stypendia? Państwo zapewne, uczelnia.
Dostałem stypendium od komisji stypendialnej mojego wydziału.
Kto przyznaje stypendia? Jak myślisz?
Nie wiem.
Jasną sytuacją jest to, że przy, przyznają, przyznają uczelnia.
Uczelnia, aczkolwiek za pieniądze Ministerstwa Edukacji.
Stypendia przyznają komisje przeróżne.
Rektor uczelni. Uczelnie.
Stypendia, o ile się orientuję, przyznaje uczelnia.
Ktoś związany z uniwersytetem.
Kto przyznaje stypendia? Oprócz uczelni.
Znaczy są, wiem, że jest jeszcze sporo innych fundacji, przynajmniej, znaczy ja w ogóle, ja w ogóle studiowałem na U J, więc e, to trochę inna specyfika pewnie niż tutaj, ale no, wiem, że są tam różne fundacje, które um, przydzielają te stypendia.
Kto według Ciebie przyznaje stypendia?
Yy, dziekan albo rektor.
Słyszałaś y, o tym, żeby organizacje pozarządowe przyznawały jakieś stypendia?
Wydaje mi się, że tak, ale konkretnych chyba nazw organizacji nie, nie, nie umiałabym podać.
Nie, nie słyszałam o tym.
No Jana Pawła drugiego. To to.
I chyba tyle.
Słyszałeś o tym, żeby organizacje pozarządowe przyznawały jakieś stypendia?
Nie, nie słyszałem o czymś takim.
Mm, nie kojarzę, przykro mi.
Wiem, że jest coś takiego jak stypendium, które przyznają politycy albo ministerstwa, aczkolwiek nie jestem pewna. A, a pytasz o organizacje pozarządowe również, czy...
Tak, tak, bo właśnie to, to było moje pytanie, tak.
Szczerze mówiąc, nie.
Wiem o możliwości przyznawania takich stypendiów, ale o wszystkich, o których słyszałam, jakby w jakiś sposób mnie nie dotyczyły.
Czy słyszałaś o tym, żeby organizacje pozarządowe przyznawały jakieś stypendia?
E, myślę, że nie słyszałam, ale myślę, że to jest możliwe.
Bardzo dziękujemy. Ja tutaj, przepraszam, wtrącę Ci się, ale przede wszystkim chciałem podziękować Gazecie Wyborczej za zrobienie sondy i powiedzieć, że na Gazeta T V ta sonda, jak i następna, jeszcze dzisiaj będzie, jest do zobaczenia.
I przy materiale na wyborczej kropka p l, na materiale związanym z dzisiejszym spotkaniem również. Proszę Państwa, no, przepytaliśmy trzydzieści osób, naprawdę, albo i więcej. Tutaj było wybranych dziesięć, wszystkie mówiły to samo, po prostu. O czym nie wie, o, o czym młodzież nie wie? O tym nie wie, że właśnie organizacje pozarządowe i że firmy, i że gminy yy, i, i, i osoby prywatne mogą yy, przyznawać stypendia. Proszę Państwa, i to jest problem. To jest po prostu prawdziwy problem, bo...
Bo prawda jest taka, że poza tymi środkami, o których w, tym, w tej spocie też mówiono, w tej sondzie, że e, e, państwo wspiera programy stypendialne, poza tymi pieniędzmi z budżetu państwa, e, to różnego rodzaju organizacje, różnego rodzaju inicjatywy obywatelskie, firmy, uczelnie w ramach swoich indywidualnych programów e, przeznaczają już ponad pół miliarda złotych na programy stypendialne. Naprawdę jest ogromna ilość pieniędzy. Co ciekawe, staramy się o tym informować. Na samym portalu moje stypendium kropka p l można znaleźć informacje o programach stypendialnych o łącznej wartości stu osiemdziesięciu pięciu milionów złotych. sto osiemdziesiąt pięć milionów złotych e, czy pół miliarda złotych to są naprawdę ogromne sumy. E, jeżeli sobie wyobrazimy jeszcze, jakie rzesze tysięcy ludzi e, e, zabiegało o to, żeby te pieniądze pozyskać, organizowało konkursy, e, e, walczyło o darczyńców, e, jaka ilość darczyńców wsparła te programy, to mamy w Polsce już naprawdę duży ruch programów stypendialnych, e, który no, niekoniecznie jest, jak się okazuje, e, odpowiednio rozpropagowany.
Tak jest. Proszę Państwa, oczywiście zaczęliśmy się nad tym zastanawiać. Co jest problemem? Zapytaliśmy te, też ekspertów, co w stypendiach, dlaczego i co w stypendiach jest ważne. Eksperci pomyśleli, wręcz powiem szczerze, zagłosowali i okazuje się, że To wiemy na pewno, że dla młodzieży istotna jest niezależność i stabilność finansowa. Jest ważne rozwijanie zainteresowań, jest ważne poczucie prestiżu i nawiązywanie nowych znajomości. Są to wszystko rzeczy, które mogą otrzymać dzięki stypendium. Dla dzieciaków, dla których, młodszych dzieciaków, dla których o stypendia starają się głównie rodzice, też jest to ważne. Dlaczego?
No przede wszystkim dzieci mogą spełniać swoje marzenia. Mamy stypendia szkolne, mamy stypendia dla naprawdę często bardzo młodych naszych obywateli, ale też, co jest bardzo warte podkreślenia, młodzi ludzie dzięki stypendiom, dzięki całemu procesowi, w którym mogą uczestniczyć w różnego rodzaju konkursom, stają się o wiele bardziej zaradni, dojrzalsi, lepiej planują potem swoją przyszłość. Także stypendia stymulują bardzo wiele istotnych dla kondycji naszego społeczeństwa cech wśród młodych ludzi.
Proszę Państwa, Państwo, zwłaszcza ci, którzy zajmują się przyznawaniem stypendiów, też mają kontakt z rodzicami. I wiecie Państwo zapewne, co dla nich znaczy właśnie stypendium dla dziecka. Jakie to jest ważne na przykład w środowisku, jakie to daje poczucie dumy z dziecka, które jest stypendystą. Tak samo pewnie stypendyści też dobrze o tym wiedzą, jak ważne jest to dla ich rodziców. Także, proszę Państwa, mamy ten komplet y, sytuacji. Mamy pieniądze, które chcemy dać stypendystom. Y, mamy stypendystów, y, względnie młodzież, która mogłaby tymi stypendystami zostać. Co zrobić? Co, czego brakuje? Co jest tutaj? Chciałabym zapytać Państwa, kto byłby skłonny mi odpowiedzieć? Co trzeba zrobić w tej sytuacji? Może?
Myślę, że zaciekawić w ogóle, że coś takiego istnieje, bo przede wszystkim ja słyszałem te odpowiedzi, że ktoś w ogóle nie ma wiedzy na ten temat, że programy stypendialne istnieją.
Okej. Powiedzieć, mówić więcej, proszę bardzo. Proszę tutaj do mnie bliżej.
No, zaraz tutaj sekundkę, to może wezmę mikrofon.
Oj, boję się oddawać mikrofonu.
Zaraz wrócę. No ja sądzę, że najlepiej byłoby się skontaktować z odpowiednimi jednostkami, na przykład uczelniami lub szkołami, te, które no tam powiedzmy są e, w tym programie stypendialnym, do których tam powiedzmy mieliby należeć i e, z nimi się kontaktować i poprzez te jednostki promować odpowiednie stypendia.
Czy ktoś chciałby jeszcze coś podpowiedzieć? Proszę bardzo.
Dzień dobry, Marzena Wright, British Alumni Society, autorzy też programu stypendialnego dla młodzieży licealnej. Ja mam zupełnie inną teorię.
Ale krótko.
Myślę, że tak, najważniejsze byłoby zacząć pracować bardziej z mediami.
Mm.
Zainteresować bardziej samych dziennikarzy prasowych i telewizyjnych.
Którzy w tej chwili bardzo bronią dostępu do tej twierdzy.
Okej, czyli rozumiem, że trzeba zrobić coś takiego, żeby temat stał się sexy, tak? Jak mówiła moja e, poprzedniczka e, e, z mediów. Proszę Państwa, nie siedzimy z założonymi e, rękami. No oczywiście e, myślimy o tym, że, no, że są takie standardowe metody.
No tak, są standardowe metody. Oczywiście to, co Pan powiedział, docieranie przez szkoły, uczelnie, praca przez internet. Staramy się docierać i do szkół, staramy się także przez internet promować poprzez chociażby nasz portal moje stypendium kropka p l. Ważne są też działania takie rówieśnicze, staranie się o to, aby każdy stypendysta był swoistym ambasadorem programów stypendialnych, aby była taka wśród młodych ludzi plotka o tym, że warto się starać, chociaż oczywiście ci, którzy się starają, starają się tę wiedzę ukrywać, no bo wtedy ta konkurencja rośnie. O czym zresztą rozmawialiśmy tutaj z Michałem przedwczoraj w czasie nocnej audycji o stypendiach w radio. Lokalne instytucje, no i na końcu media, ale są też oczywiście działania o charakterze niestandardowym.
A no tak, bo postanowiliśmy wymyślić coś jeszcze, bo jeśli nie działają te standardowe, no przecież się staramy, mamy stronę internetową, e, mówimy, staramy się, zabiegamy, rozmawiamy z dziennikarzami, pozyskujemy dziennikarzy, jestem z takim jednym pozyskanym zresztą, co jakby nie zmienia sytuacji. I mówiliśmy o tym, że również dobrym pomysłem byłoby poprosić księdza, by ogłosił w parafii, że są stypendia organizowane na przykład w, w gminie, że jest coś takiego jak telemarketing, że pośrednictwa pracy czy wpisy do podręczników szkolnych, stałe spisy, które będą kierowały do strony, jak również takie infoscreeny w autobusach i w metrze. No to są kolejne metody, które będziemy chcieli wypróbowywać, ale na pewno też wcześniej zapytać Państwa, co o tym sądzicie. I zapytaliśmy też o to y, młodzież, co oni sądzą na ten temat.
Jakbyś miała, miała szukać informacji na temat stypendiów, to gdzie?
Szczerze powiedziawszy, oprócz Google <laughs> nie przychodzi mi wiele do... Na, na stronie uniwersytetu może są jakieś. Nie, też zazwyczaj y, dowiaduję się od swoich znajomych o takich stypendiach i to jest główne źródło.
Przede wszystkim w internecie. Um, poza tym, no, podejrzewam, że udałbym się do jakiegoś biura karier.
W dziekanacie, aczkolwiek pewnie byłaby duża kolejka, więc y, na stronie mojej uczelni.
W internecie.
Gdybym szukał informacji, to z pewnością w internecie na początku, a potem gdzieś w dziekanacie, gdzieś na uczelni.
Na pewno bym wpisywała w wyszukiwarkę przypadkowe nazwy stypendiów. Myślę, że po forach internetowych również bym szukała. Oraz dobrym sposobem jest jednak uczelnia, tak? Na stronie uczelni też są wyszczególnione nazwy stypendiów.
Ale tylko z tego, co się orientuję, są to wyjazdy akademickie, nie spoza, z, z organizacji pozarządowych.
Na internecie albo gdzieś szukałam w gazetach.
Jeżeli bym dostał jakiś cynk, tak, powiedzmy jakikolwiek ślad informacji, już starałbym się znaleźć to bezpośrednio u, u źródła, czyli na e, danej organizacji. I zwracałbym się bezpośrednio po informację do nich.
Internet byłby pierwszą, pierwszym źródłem informacji.
Na pewno w internecie, czyli tam gdzie szukam odpowiedzi na większość pytań, jak nie wiem od czego zacząć, czyli wpisałam sobie tak, jak można zdobyć stypendium, jakie są stypendia dla studentów i gdzieś szukałam na jakichś stronach internetowych informacji, które pewnie odsyłały mnie gdzieś dalej.
Bym w wyszukiwarce sprawdził, czy są jakieś stypendia. Wpisałbym stypendia dla studentów i tam może bym były jakieś y, strony. Może byłaby też ta strona moje stypendium kropka p l, tak?
Jestem z Warszawy.
Jestem z Lublina.
Jestem z Warszawy.
Pochodzę spod Lublina.
Z Krakowa. Jestem z Warszawy.
Z małej wioski sześćdziesiąt kilometrów od Warszawy, ale uczę się, teraz chodzę do liceum do Warszawy.
Studiuję w Warszawie, ale pochodzę z Białegostoku.
Ja jestem z Ostrowi Mazowieckiej.
Pochodzę z Jarosławia, to jest taka mała miejscowość na Podkarpaciu, ale studiowałem w Krakowie.
Ze wsi Otrębusy.
Z Warszawy.
I my dziękujemy.
O właśnie, i zostawiamy Państwa e, z taką planszą. Z taką planszą.
Tak.
Musimy działać.
Tak, bo no musimy działać. Trzeba dotrzeć z informacją o stypendiach, szczególnie do tych, którzy naprawdę tych stypendiów potrzebują. I oczywiście nie możemy stać z, załamanymi rękami. Staramy się też podejmować różnych działań, ponieważ tutaj internet okazał się takim pierwszym wyborem. No to chcielibyśmy Państwu zaprezentować taką, taki pierwszy spot wiralowy o programach stypendialnych, który w najbliższym czasie w ramach naszej kampanii propagującej programy stypendialne trafi na różne społeczności. Was, Państwa, też bardzo proszę o to, aby go tam dalej propagować, rozprzestrzeniać. Jednocześnie bardzo dziękuję za wysłuchanie tej prezentacji.
Chciałabym wyjechać, zwiedzać świat.
Chciałbym być jak Messi.
A ja lubię grać na wiolonczeli. Chciałabym pójść na studia, ale to chyba nie jest możliwe w moim przypadku.
Nie ma żadnych perspektyw.
Bo nie mam bogatych rodziców.
Trochę mi szkoda czasu na naukę.
Bo nie jestem orłem.
Jest jak jest. Że niby ja, tak?
Że niby ja?
Że niby jak?
Nie. To jest niemożliwe.
To każdy może dostać takie stypendium? Ile? Tyle kasy?
Rozumiecie? sto osiemdziesiąt pięć milionów.
Już? Takie proste? To kupuję wiolonczelę. Dużo.
Zaraz, zaraz, jaki to jest adres? w w w kropka moje stypendium kropka p l?
Bardzo pięknie Państwu dziękuję. Wielkie brawa oczywiście. Zgodnie z apelem od Państwa zachęcamy do udostępniania tego wirala. Pani Anna Bołtynowicz, Fundacja Agory oraz Dział Akcji Społecznych Gazety Wyborczej, pan Paweł Łukasiak, Fundacja Dobra Sieć. Ja w międzyczasie, jak Państwo tutaj, jak się młodzi ludzie wypowiadali, gdzie szukaliby informacji na temat stypendiów, wujek Google, od razu Wam powiem, na pierwszym miejscu, kiedy się wpisuje do wujka Google'a stypendium, wychodzi co? Moje stypendium kropka p l. Więc tutaj i tak ma być.